Przedstawiciele Sojuszu Lewicy Demokratycznej zaniepokojeni są sytuacją, jaka ma miejsce w Świnoujściu. pierwszego lipca odbyła się tam nadzwyczajna sesja Rady Miasta, w której udział poza miejskimi radnymi wzięli między innymi radni wojewódzcy oraz parlamentarzyści z regionu. Tematem posiedzenia była sytuacja w tamtejszym oddziale Morskiej Stoczni Remontowej Gryfia, która nie jest dobra.
Zostaliśmy zaalarmowani, mówię tutaj o Radzie Miasta Świnoujście, niepokojącą sytuacją związaną właśnie z planami zarządu spółki dotyczącymi sprzedaży części terenów należących do tej firmy, zlokalizowanych na obszarze obecnie funkcjonującej Morskiej Stoczni Remontowej Gryfia oddział w Świnoujściu. Z ogłoszenia prasowego, które ukazało się na stronach internetowych zarządu spółki, wynikało, że sprzedaży ma podlegać około ośmiu hektarów z tych terenów.
Na sesji pojawili się też przedstawiciele Stoczni Remontowej Gryfia. Prokurent spółki twierdził, że oświadczenie, które się ukazało, jest nieprecyzyjne i wcale nie prezentuje prawdziwych intencji zarządu. W związku z tym, że nie mógł jednak przedstawić żadnych konkretów odnośnie planów spółki ani bieżącej sytuacji organizacyjnej i finansowej, sesja musiała zostać przerwana.
W związku z tym sesja została przerwana. Druga część tej sesji odbędzie się w najbliższą środę, piętnastego lipca. Posiadam informację, że na dzień czternastego lipca została zwołana, zostało zwołane spotkanie strony społecznej, czyli Związków Zawodowych Morskiej Stoczni Remontowej Gryfia, oddział w Świnoujściu z przedstawicielami zarządu spółki oraz właściciela, na których mają być prowadzone rozmowy dotyczące planów zarządu w kontekście funkcjonowania oddziału w Świnoujściu.
Do radnych docierają niepokojące sygnały odnośnie sytuacji w spółce. S L D zapowiada, że wszystkiemu będzie się bacznie przyglądać, szczególnie że od funkcjonowania stoczni zależy wiele miejsc pracy. Natomiast w skali kraju Sojusz jest już po pierwszych konsultacjach odnośnie stworzenia wspólnej listy lewicy w wyborach parlamentarnych.
Te negocjacje i rozmowy zakończone zostały wypracowaniem porozumienia. To jest porozumienie, które nazywamy minimum programowym. To minimum programowe opiera się na takich trzech filarach. Pierwszy dotyczy państwa sprawiedliwości społecznej, drugi państwa przyjaznego obywatelom i trzeci państwo równych praw i szans. Każde to hasło, każdy ten filar wypełniony jest konkretnymi propozycjami, konkretnymi rozwiązaniami i konkretnymi projektami, które będą realizowane przez wszystkich tych, którzy mogą tworzyć Zjednoczoną Lewicę.
Wyborcy o lewicowych poglądach jeszcze nie mają się z czego cieszyć, gdyż teraz wstępne warunki porozumienia muszą zostać zaakceptowane przez struktury poszczególnych ugrupowań i stowarzyszeń. Także Zachodniopomorska Rada Wojewódzka S L D o tej sprawie dyskutowała.
Jeśli będzie zgoda co do spraw dotyczących kwestii organizacyjnych i akceptacji partnerów, którzy będą z nami chcieli współtworzyć Zjednoczoną Lewicę. Wówczas takie stanowisko zaprezentujemy na Zarządzie Krajowym i Radzie Krajowej, która odbędzie się za tydzień, siedemnastego i osiemnastego lipca. To jest ten czas i ten moment, w którym podjęta zostanie ostateczna, mam nadzieję, decyzja dotycząca kierunku naszej aktywności politycznej w kampanii wyborczej.
Jaki los czeka lewicowe porozumienie, powinniśmy dowiedzieć się wkrótce, przynajmniej jeśli chodzi o sojusz. siedemnastego i osiemnastego lipca odbędzie się posiedzenie Rady Krajowej, na której zostaną podjęte ostateczne decyzje i wtedy powinno być jasne, czy S L D zdecyduje się na start ramię w ramię z innymi partiami, między innymi Twoim Ruchem, z którym do tej pory o zgodę było trudno.